Kumpel, widzisz tego X-Raya za prawie cztery tysiące złotych? Może być twój. Tak samo jak ten bajonet za prawie dwa i pół koła. Przyda ci się kod fijako, który daje ci cztery złote na start i aż dwadzieścia procent bonusu do depozytu. Więcej info już za chwilę. Siema mistrzu, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się tradycyjnie na Case Hugu, bo gdzie by inaczej, i dzisiaj dwadzieścia dwa koła w mojej kiermanie. W samym eku sześćdziesiąt pięć tysięcy, więc to umówmy się. Umówmy się, z jednej strony dupy nie ma, z drugiej strony patrząc na to, co się znajdowało w tym ekwipunku, no łezka wokół się trochę kręci. Mamy taką oto i batelkę, którą stworzył sobie Zamulek na czterech graczy, na klasyku. Odważny chłop. Oj, bardzo odważny chłop, ale póki co mu to opłaca. Zobaczmy, co jeszcze z tych skrzynek Redstone, gdzie można nawet Dragon Lore polecieć. Leci mu Fire Serpent, Battle Scarred, bo Battle Scarred, no ale wiecie, to dalej Fire Serpent, no nie? Tutaj też całkowicie bardzo ładnie, no i zgarnia sobie cztery dychy w ten sposób. Ja sobie stworzę podobną, tylko że zagramy dwa na dwa. Zagramy dwa na dwa, jedenaście koła, miejmy nadzieję, że to nam siądzie. Dodamy sobie bota, poczekamy. A nuż ziomek tutaj wbije, bo czemu by też nie, pamiętaj swoją drogą, że klikasz tutaj w plusik, wybierasz spośród wielu metod płatności, wpisujesz kodzik fijako, to otrzymujesz cztery złote totalnie za friko i dwadzieścia procent więcej do depozytu. W związku z czym ziomeczek do nas dołączył. Dobra, ciśniemy razem w zespole. Tak czy siak pamiętaj, że kod fijako tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich i mocne z nim są rozdania, ale o tym powiemy sobie już za chwilę. Tak czy siak nasz teammate, jako jedyny z nas, poczuł się do minimum odpowiedzialności, by coś sensownego trafić, a swoje skiny wymieniam na Pirate Swap. Potężny bank skinów, mega szybka wysyłka i z kodem fijako plus trzydzieści pięć procent premii. Polecam serdecznie. Były royale, ale no niestety nic z nich się tutaj nie ostało. Zobaczmy, no shadowki, ale to jest mega kiepsko z tej skrzyni. Skrzynia Redstone, czy ona by coś mogła się wreszcie popisać? Mam royala! Mam royala, to nam naprawdę można dać coś powalonego, bo tutaj nawet Dragon Lore za czterdzieści sześć koła. Jestem dziewiąta lore. Czy to nam gwarantuje zwycięstwo? No gwarancji oczywiście nie ma, ale tylko trzysta różnicy, co się dzieje? Karambit to wystarczy? Wystarczy i mamy po dwadzieścia dwa tysiące złotych, więc jedenaście koła, prawie że dwanaście. Na samym starcie tutaj bardzo, bardzo pozytywnie zaczyna ten odcinek. Trochę mały mismasz się, miszmasz się wydarzył, bo z każdą, z każdą skrzyneczką coś się działo. Tu M dziewięć Lore, która jest zarąbistym dropem. Potem patrzę, okazuje się, że tylko trzysta różnicy między nami były. Później lecą zarąbiste noże, ale oni znowu zarąbiste kałachy. No ale na szczęście tutaj przechyliło się to na naszą korzyść, dzięki czemu wychodzimy z dwudziestoma trzema ko-, kołami. Zamulek, dzięki za taką batelkę. Fajnie, że żeś stworzył, że było co dzisiaj zarąbać. Być może on teraz coś stworzy. Tak czy siak rozdania. Aż pięć obecnie się tutaj na was czai, przyjaciele, albowiem z kodem fijako, jak sobie wpłacicie kasę, to bierzecie udział. Jak wpłacicie osiem złotych, bierzecie udział w najtańszym, na tą nawachę właśnie za osiemset dwadzieścia dwa, ale jak możecie zobaczyć, tutaj do rozdania jest naprawdę, naprawdę wiele, bo ponad jedenaście tysięcy złotych i co warto powiedzieć, to jeżeli sobie wpłacisz na przykład piętnaście złotych, to patrz, bierzesz udział w tych trzech rozdaniach, nie? Gdzie tu mamy ponad sześć koła, no nie? Wpłacisz sobie trzydzieści pięć złotych, to bierzesz udział we wszystkich pięciu rozdaniach, gdzie nawet X-ray do trafienia, on tu już wisi miesiące, dziewięćdziesiąt osób się na niego czai, więc nie ma lipy i nie ma wiochy, przyjacielu. A my zadowoleni, bo zadowoleni, bo pozytywnie zaczęliśmy ten odcinek. O kuźwa, co on tu dupnął, ty. No on teraz royale ciśnie. Ja mógłbym w to pójść, mógłbym w to pójść, tylko że no Nie, nie, nie tak po prostu, no nie? Posortujmy sobie po cenie, sprzedajmy te najtańsze itemy na chwilę obecną i zobaczmy. No już, już jest dobrze, bo mamy stówę. Mamy stówę. Dobra, wróciliśmy na stówę, co jest pozytywną informacją. Mamy dwie dychy, więc ja sobie takową batelkę zarąbię. No, sorry tutaj zamulek, że stałeś się tutaj dawcą pomysłów, aczkolwiek nie jest mi z tym jakoś bardzo źle. I dupnę sobie dwa na dwa, tylko tym razem na Underze. No bo skoro oddawało, no to logicznym jest, że teraz oddawać nie będzie. Szczerze, będę z tą szczery, przyjaciel. Chciałem to zrobić na szarku. Chciałem to zrobić na szarku i nie wiem, co mnie podkusiło, by to jednak zagrać na Underze. No, no my mamy Royala z pierwszego otwarcia, a tutaj może być grubo. Welcome into the Jungle za dwadzieścia koła. Potężny drop, ale z tych, które mogły polecieć, to taki, który mam wrażenie, że nasi oponenci mogą nadrobić i właśnie to robią tymi Aridami za dwadzieścia tysięcy. To nawet nie był Royal, a potężny drop z ich strony. No teraz niestety trochę my się tutaj poczuliśmy za bardzo. cztery tysiące przewagi. Czy te rękawice? No, no, ostatnia skrzynia. Tu jest naprawdę niewiele. pięć koła, błagam, trafcie, że coś. No te rękawice, no niestety. Ajajajajaj, no było tego szerka dupić. Na szerku to byłoby chyba pozytywnie całkiem, co nie? No, no też tak średnio, no mniej więcej na zero byśmy byli na szerku, jak tak patrzę na szybko. No i było dobrze, no było dobrze, ale się szybko spierdzieliło. Ja muszę się ogarnąć z tymi battlami, bo ja te battle napierdzielam po prostu, wiecie. A zamiast zrobić jakąś spokojną, jakąś ten, to ja muszę, muszę cisnąć jak nie wiadomo co. Zrobimy sobie na szarku, zgodnie z planem, w-, odpalimy sobie tryb borrow, co uważam, że jest jednym z ciekawszych rozwiązań na rynku, albowiem tryb borrow polega na tym, że możecie sobie, jak sama nazwa wskazuje, trochę pożyczyć, dzięki czemu możecie brać udział w powalonych battlach, e, za procenty właśnie ich wartości. Tak jak ja teraz biorę udział w battli za dwadzieścia osiem tysięcy, jak sami widzieliście, przeznaczyłem na to chyba jedenaście tysięcy czy coś takiego. Oczywistym jest, że wtedy procent z tej battli właśnie jakby trafia do was, aczkolwiek no jest to całkowicie cool sposób, bo emocje są niczego sobie. Tak czy siak na chwilę obecną idzie dosyć różnie, jesteśmy za półmetkiem i no tutaj uśmiechu na mej twarzy raczej ze świecą szukać. No należy sobie zwrócić uwagę, że jedynie co to nitro cokolwiek trafia takiego, że no umówmy się, nitro się już zwrócił, tak? Ale oprócz tego jest dupa. Coś jeszcze? Dupa. Naprawdę kiepsko. No jak teraz widzicie, jest strata. Jakbyśmy grali za sto procent, no to by była tutaj dycha praktycznie straty, czy tam osiem tysięcy. No a tak to cztery koła. Ale boli, boli. Nie bójmy się tego zauważyć, że jednak czy się traci tyle, czy tyle i tak to boli. Miejmy nadzieję, że teraz sobie dupniemy jakąś fajną skrzynię, która nam też tutaj fajnie dupnie. Gold Nova może nie do końca. Mam wrażenie, że Turbo Win. Ej, to była skrzynia, która kiedyś pamiętam mega fajnie nam oddała. trzy tysiące siedemset to nasz kosztuje. Hot Rod chyba z nimi kiedyś dupnął, pamiętam, że się tak z tego cieszyłem. No zobaczmy. Pierwsze otwarcie, drugie otwarcie, nie leci nic. Czekajcie, ja, ja mam pomysł. Bo jeżeli nic nie leci, aha, teraz mi zabraknie dosłownie trochę. Yy, pół, tak, wiem jak, wiem jak korzystać z diamentów, tylko ja bym chciał właśnie je tutaj sobie odebrać, bo obecnie trwa event. Marketplace i sobie za to odbierzemy skrzynię Quantum za trzy tysiące czterysta i zobaczmy, jeżeli ona nic nie odda, to będzie całkiem nie najgorszy znak. Znaczy nie, że nic, no bo dała tą nawachę, za darmo to absolutnie tutaj nie narzekam, nic z tych rzeczy, ale mam nadzieję, że jeżeli teraz sobie weźmiemy tą skrzynię Turbo, gdzie ona jest? Turbo Win, na Jokerku, jedna takowa skrzynia, trzy na Underze. I teraz wy rozumiecie, co się dzieje. Trafiają wszyscy, tylko nie, albowiem mi kuźwa nie oddaje, więc oponent to musi oddać. Będzie mi przykro, jak teraz mi coś poleci.
Proszę, proszę, bo ten Neon Noir jest chyba droższy. Błagam, błagam, żeby, żeby to było tańsze. Hot Rodzik i wszystko zależy od tego. Jest! Let's fucking go! Mamy to dwadzieścia tysięcy! dwadzieścia i pół tysiąca złotych! No szczerze, to wszystko zależało od stanu. To zależało od stanu, bo ten Neon Noir w Battle Scarred by kosztował dwadzieścia złotych, no nie? A tutaj, że dupnął Factory New, to mamy to. Udało się i siadło perfekcyjnie. Kuźwa, Hot Rod za dwadzieścia koła. No dobra, no dobra. Muszę przyznać, jestem dumny z tego rozegrania i jest naprawdę spoko. osiemdziesiąt pięć koła, no straciliśmy, jesteśmy dalej na minusie, ale, ale no z tym Hot Rodem jakoś tak przyjemniej się na ten świat patrzy. Zobaczmy, co jeszcze moglibyśmy sobie za tysiąc dwieście złotych tutaj, e, tutaj ten Eldorado. Eldorado zwykłe, proszę, proszę. Royal z takiego Eldorado byłby czymś fenomenalnym. Czymś, co naprawdę mnie turbo zadowoli, turbo uszczęśliwi. Case Hugu, no nie daj się prosić, tak? No dupnij takiemu komuś jak mi właśnie takiego Royalka tutaj, no byłoby co najmniej miło, tak? Albo nawet bez Royalka, nie no, bez Royalka nie mogą polecieć. Mamy Royala! Mamy Royala, dobra, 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 come on, come on, come on, tu może się wydarzyć nawet trzydzieści jeden tysięcy. Tu jest naprawdę gigantyczna rozbieżność, bo trzydzieści jeden tysięcy albo tysiąc dwieście złotych. Tutaj naprawdę może być różnie, ale jest plusik. Bowie Sapphire! Ej, to jest Sapphire przecież! sześć tysięcy prawie, że to jest fenomenalny drop ze skrzyni, przypominam, za czterysta złotych. zero przecinek jeden procent. No i jest klasunia, o to chodziło. Cudownie, cudownie. sześć tysięcy złotych, sprzedaję to sobie. Jest bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze, przyjacielu. Sushi Master jest sąsiadującą tej skrzynią za cztery tysiące czterysta. Nie, no nie. Nie, nie, nie będziemy tego na Jokerze otwierać. Za... Możemy sobie pięć za tysiaka otworzyć. W sensie pięć każda kosztuje dwieście, więc tysiąc złotych takie coś nas kosztuje. Jest yy, nowy róż pięćset osiemdziesiąt, więc czterysta złotych na minus. Ok. Sushi Master razy pięć po raz drugi. No tym razem również dupa dwieście pięćdziesiąt pięć. Zaledwie jedna skrzynia się zwróciła z lekką tam jeszcze nawiązką. Ajajaj, no teraz czterysta, sześćset złotych. Trzy skrzynie się zwróciły, otworzyliśmy pięć. Więc to jeszcze jest dupa, ale ja szczerze liczę, szczerze liczę, że coś tu by się wreszcie mogło wydarzyć. Cztery skrzynie się zwróciły i teraz liczę, że tutaj poleci nam właśnie jakiś Royal potężny. To też się dzieje na naszych oczach, proszę państwa, Royal to może być, o kuźwa, tutaj duży ten Royal, no dobra, to może być nawet od tych brązmowów za dwa tysiące pięćset. Mamy oligarcha za tysiąc sto złotych minimal wear, to się dwieście kosztuje? Swoją drogą spoko wiedzieć. Mam takiego w C S ie, mam takiego i na Case Hugu. Nie jest źle, nie jest źle. Dzięki wielkie za oglądanie do końca, łapkę w górę koniecznie zostaw i widzimy się klasycznie już jutro. Trzymaj się, strzała!